Cześć bliźniaki. Bliźniątka, postawię dla Was runki na wrzesień 2021. I zobaczymy, co tam u Was będzie słychać, jak się będą kreowały energie potencjalnie, a co Wy mniej więcej będziecie mogły z tym zrobić. W co wchodzić, z czego wychodzić, na co stawiać, na co nie stawiać i tak dalej. Pod filmikiem macie do mnie numer telefonu, przez WhatsAppa jest się najłatwiej ze mną skontaktować, bo odpowiadam najszybciej. I poproszę o łapkę w górę i poproszę o subskrypcję. Dobra, to żeby nie przedłużać, bliźniątka wrzesień 2021. Ach, Boże Święty, po czasie jakiejś stagnacji, jakiejś rzeczy, które trzeba było ustabilizować, o tak to nazwijmy, ale też jakichś wojnach, bo tutaj Tejwas nam pokazuje, że wojną już mówimy dość, jakimś kłótniom, jakimś walkom o coś, że tak powiem. No przychodzi czas oczyszczenia, przychodzi czas, że tak powiem, relacji takich bardziej, to jest ciekawe, emocjonalnych, ale zobaczmy sobie, bo może nas tylko poinformowało o tym, co było. No już mamy tutaj taką sekwencję, która mówi o dużej uwadze na to, co przychodzi do Was ze świata zewnętrznego. Trzeba będzie, że tak powiem, być bardzo ostrożnym, bardzo mądrym, że tak powiem, bardzo czujnym, weryfikować energię, które do Was przychodzą, czy to w słowach, czy to w jakiejś innej formie, że tak powiem. Zwracać uwagę na ludzi, bo tutaj mamy tylko ze świata zewnętrznego, czyli wszystkiego tego, co nie jest waszymi związkami bliskimi, na przykład romantycznymi, seksualnymi i tak dalej, powiązanymi, ogólnie związki, i nie jest ze strony rodziny, że tak powiem, to trzeba będzie weryfikować, bo tutaj się mogą jacyś dziwni ludzie pojawiać. Teraz tak, odale mamy przy sekwencji, która mówi o tak zwanym, no nie, no bezdomnymi to wy nie zostaniecie. <laughs> To tak trochę wygląda, jakby bliźniak miał do góry, no chyba że na emigrację wyjeżdżasz, chyba że przeprowadzasz się gdzieś, chyba że jest sprzedaż właśnie domu, nieruchomości, czegoś, co generalnie rzecz biorąc trzeba upłynnić, mieć święty spokój, czy tam spieniężyć. Tutaj się pokazują takie wpływy dosyć dużego problemu z ustabilizowaniem, nie, z wprowadzeniem poczucia bezpieczeństwa w swojej takiej, na swojej płaszczyźnie rodziny. Właśnie domu. To ja podejrzewam, że tutaj mogą być właśnie takie roszady na zasadzie, gdzieś ktoś się przenosi, gdzieś z czegoś rezygnuje, w coś nowego wchodzi. Mówię, bardzo szeroko pojęcie, może być to związane z jakimiś aspektami zagranicy, emigracji. Być może, że wy jesteście za granicą i rodzinkę zostawiliście gdzieś sobie tak po prostu.
I tutaj będzie utrudniony, że tak powiem, kontakt. Nie wygląda to źle, po prostu czas na zmianę, tak to nazwijmy. Teraz tak, pokazuje się bardzo ostrożna energia, jeżeli chodzi o zakup wszelkich rzeczy, które są mechaniczne. Najprawdopodobniej chodzi tutaj o sprawy właśnie samochodu, ale też różnych rzeczy, które mogą Wam ułatwiać życie codzienne, takie naprawdę codzienne. Proszę zwrócić uwagę na wszelkie aspekty właśnie tego typu, jak kupujecie, albo na przykład, nie wiem, wynajmujecie mieszkanie na przykład, wynajmujecie jakiś lokal, sprawdzić wszystkie sprawy techniczne 3 razy. Wszystko ma być picobello, dlatego że tutaj mogą być jakieś ukryte mankamenty, natomiast przy podpisaniu już umowy jakby nie będzie możliwości, niby na papierze byłaby możliwość, że tak powiem, mimo podpisania umowy, byłaby możliwość egzekwowania czegoś, ale ktoś może mieć po prostu na to, przepraszam za sformułowanie, wywalone najnormalniej w świecie. Wziąłem pieniądze, podpisałem umowę, generalnie rzecz biorąc teraz je rób co chcesz, albo przedłużany może być moment naprawy czegoś, czy dowiezienia czegoś, czy wymiany czegoś, tak? Dobrze, teraz tak, jeżeli chodzi o dzieci, zwracamy uwagę na dzieci i jakby tutaj będzie taki potrzeba dodania skrzydeł swoim dzieciom, o tak to może nazwijmy, w pewien sposób takiej większej opieki nad nimi, poprowadzenia ich gdzieś, ułatwienia im czegoś. To jest też pokazana taka sytuacja, w której bliźniak jakby, bo to może być związane z jakimś stresem. I teraz bliźniak jakby, jak ten mistrz słowa, ma na wszystkie możliwe sposoby umiejętnie wytłumaczyć dziecku, jakby wyprowadzić go z tej takiej energetyki właśnie strachu, ale poprzez tłumaczenie, poprzez nazywanie czegoś, poprzez przedstawienie obrazowo danych sytuacji, jakby właśnie tym wyprowadzasz to swoje dziecko ze strachu. Nie wiem, być może, że przed, nie wiem, zerwaniem, przed, nie wiem, grupą, przed jakimś podejściem do jakiegoś egzaminu, do jakiegoś nowego zadania. Twoja rola jest, bliźniaku, ty jesteś tutaj takim magiem, taką czarodziejką, takim czarodziejem, który jest w stanie ułatwić jakby przejście to twojemu dziecku, tak? Albo wejście w coś nowego. Dobrze, teraz tak, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, posłuchajcie, bardzo ładna jest tutaj energia, natomiast problem polega na jednym. No nie wiem, każdy z Was może się czymś innym zajmować, natomiast ja mam takie wrażenie, że bliźniak we wrześniu będzie tak, po pierwsze robił wrażenie, po drugie robił dobre wrażenie, po trzecie robił bardzo dobre wrażenie, a to się może wiązać z wszelkimi możliwymi podróżami, imprezami jakimiś integracyjnymi, jakimiś właśnie podróżami służbowymi i tak dalej. No i niestety tutaj jest taka Sekwencja run, która mówi o jednej wielkiej imprezie, <laughs> tak bym to nazwała. Bardzo Was proszę, zwróćcie uwagę na to, jak się zachowujecie, co pijecie, z czego pijecie. Lepiej zamiast z pokalu, z butelki, którą masz przy sobie cały czas. Jakby zwróć uwagę na wszelkie aspekty. No właśnie, dookoła mi raczej nie wyjdzie. Lepiej wprost. Przypilnuj tego, żeby jakaś bardzo sympatyczna duszyczka czegoś nie dosypała, czegoś nie dolała, coś nie zrobiła generalnie rzecz biorąc, żeby doszło do kompromitacji, żeby w pewien sposób uzyskać w ten sposób efekty zaniżenia twojej wartości, twojej reputacji i tak dalej, a na tym się wspiąć gdzieś wyżej po szczebelkach kariery. No, niefajne sposoby, ale tutaj się takie rzeczy pokazują. Bardzo dużo jest zazdrości, bardzo dużo jest jakby takiego też przyglądania się tobie, bo z jednej strony to jest tak, taka fascynacja tobą, a z drugiej strony jest bardzo dużo zazdrości. No to się akurat często zdarza. Tym bardziej w korporacjach, w jakichś większych, że tak powiem, firmach. Dlatego zwróć na to uwagę, jaki będziesz, że tak powiem, miał ten wrzesień zawodowo ogólnie. Ogólnie zaliczysz go do bardzo dobrych. Ogólnie zaliczysz go do takich miesięcy, w których ugrałeś bardzo duże pieniądze, to jest pierwsza i podstawowa rzecz. Dwa, zdobyłeś jakby nowe sojusze, zawiązałeś pewne nowe, to jest na bazie świetnej umiejętności doprowadzania do kompromisów, ale też przedstawienia siebie i wizji tego, co z tobą można zrobić w sposób mistrzowski. Ja nie mam tutaj żadnych innych zagrożeń, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. Teraz tak, w sprawach miłosnych. W sprawach miłosnych ja mam takie wrażenie na razie, a teraz sobie tak, dobrze, mam bardzo dobre wrażenie. Pierwsza i podstawowa rzecz. Mam wrażenie, bliźniaku, że niektóre z Was po prostu mogą mieć coś wspólnego. <laughs> Jak to nazwać? No bo to są karty wariata. Nie. Mam wrażenie, że niektóre z Was mogą mieć do czynienia z kimś, kto jest po prostu opóźniony umysłowo, bo nie wiem, jak to inaczej nazwać. <laughs> Naprawdę nie wiem, jak to inaczej nazwać. Bo to jest tak, z jednej strony są przeogromne szanse na wszelkiego rodzaju romanse, na wszelkiego rodzaju łączenie się w pary, na poznanie fajnych ludzi, na fascynację tymi ludźmi, czyli nie będzie to jedna osoba, ale tu się pokazuje ktoś, kto bliźniaka może doprowadzać do pasji szewskiej, jednocześnie fascynując do Tak entej potęgi, że bliźniak nie będzie w stanie w ogóle przestać myśleć o tej osobie. Ale co jest tutaj pokazane? Ta osoba się może zachowywać jak człowiek no, faktycznie opóźniony w rozwoju. Ktoś, kto jest nienormalny, kogo nie idzie przeczytać, kogo nie idzie zrozumieć. I teraz wyobraźcie sobie sytuację, w której ten ktoś może być osobą, która jest tak bardzo niepewna siebie i tak bardzo nieśmiała. I co jest ciekawe, nie na co dzień. <laughs> Na co dzień to może być świetna osoba, pewna siebie w sprawach, nie wiem, zawodowych, finansowych, rodzinnych i tak dalej, przyjacielskich. No ale jeżeli chodzi o ciebie, bliźniaku, po prostu to będzie jeden wielki paraliż. I teraz tak, bardzo ważna rzecz, czy bliźniak jako bliźniak powinien zabiegać, bo widać, że tutaj będzie iskrzyło, widać, że tutaj mają się osoby do siebie generalnie rzecz biorąc, tylko że jedna po prostu nie potrafi w żaden sposób, ty możesz dostawać po prostu tak sprzeczne sygnały, że to może bardziej umęczyć, aniżeli najgorszy rozwód, tak to nazwę, albo przygotowania do wesela. Ja bym proponowała, żebyś ty, bliźniaku, w tym wrześniu jednak nie ułatwiał niczego. Jednak poczekał, bo dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że albo ten ktoś przełamie siebie i faktycznie zacznie być sobą, przełamie ten strach przed, nie wiem, odrzuceniem, przed byciem być może niewystarczającym i tak dalej. To są oczywiście farmazony, które tutaj są projektowane przez tą osobę, ale albo ona się przełamie, albo bardzo trudno będzie z tego stworzyć coś, co będzie perspektywiczne, bo ty jako ty na dłuższą metę po prostu nie dasz rady z tym człowiekiem. Rozumiesz, bliźniaku? Czyli jakby nie prowokuj, żeby ułatwić dojście do ciebie, bo nieraz tak grają i kobiety najczęściej tak grają, że tu niby się znalazły, <laughs> tam niby przypadkiem są, tutaj się znalazły na tej imprezie, tam akurat coś mają do załatwienia z tą osobą w pracy i tak dalej. Nie ułatwiaj tego. Dlatego, że albo ta osoba nad sobą popracuje, a przecież ty ani nie gryziesz, ani nie masz, nie wiem, jak pirania zębów i tak dalej, <laughs> wiesz o co chodzi, albo się nie przełamie i z tego nic nie będzie. Proponuję, żeby nie zrobić sobie samemu, że tak powiem, akuku, bo powtarzam, będzie bardzo dużo, że tak powiem, możliwości wejścia w różne romanse, w różne nowe znajomości. Ogólnie tutaj się pokazują nowości, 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 jeszcze raz nowości. I fajnie by było, gdybyś troszeczkę popracował nad tym, bliźniaku, żeby być taką twierdzą nie do zdobycia. No bez przesady oczywiście, tak? Nie tam na Mount Everest sobie nie wchodź i <laughs> kto da radę, to jego. To nie tak. Tylko chodzi mi o to, żebyś sam sobie pozwolił cieszyć się tym, jak ktoś o ciebie zawalczy. I tak naprawdę, tym bardziej, jeżeli jesteś na przykład kobietą, to faktycznie daj to pole do popisu tym mężczyznom, którzy się będą pojawiali, żeby oni się wykazali. To jest pierwsza i podstawowa rzecz. Także Ja to ostatnio mówię takiej jednej mojej osobie, stań się taką panią prezes, panem prezesem, tak po prostu z taką bardzo, bardzo dużą godnością, z takim spokojem, cierpliwością, wyważeniem. Poczekaj sobie przez ten wrzesień, na co kogo stać. Bo jeżeli tego kogoś, kto zacznie się o ciebie starać faktycznie, a podobasz się nie jednej osobie i taka jest prawda, stać na to, żeby zawalczyć, żeby się przełamać, no to już później będzie go stać na dużo, dużo więcej. Dlatego daj czas czasowi. Bardzo ładne układy, jeżeli chodzi o sprawy przyjacielskie. Tutaj, co prawda, w pewien sposób bliźniak jest pokazany jako istota, która będzie miała na głowie sprawy jakichś, nie wiem, przyjaciół, być może, że takich osób, które traktujecie jak rodzina. I no ale kto jak nie bliźniak da radę tutaj. Jesteś pokazany jako osoba taka wspierająca, taka bardzo sensowna w doradztwie, w takim widzeniu <clears throat> całości, nie przez pryzmat emocji. Bardzo cenne będą Twoje rady. Powiem tylko, że do pół roku tutaj będzie, no bo faktycznie ktoś może mieć dramatyczne sytuacje w tej chwili w życiu i pokazuje się konieczność, że tak powiem, Twojego uczestnictwa w tym, żeby tej osobie pomóc. Istnieje taka możliwość, że to będzie ktoś z rodziny, na przykład, nie wiem, dziecko, tak? Ale to już do starszych jakby takich dzieci uderzam. Natomiast teraz jeszcze jedna rzecz. W wszelkich sprawach związanych ze zdrowiem zwrócić uwagę na zatrzymywanie wody w organizmie. Nie wiem, przepłukać troszeczkę, uzdrowić troszeczkę nerki. Być może, że te z Was, którym nie do końca szło w związkach, mogły troszeczkę podupaść na właśnie filtrowaniu, na tym, co odpowiada też właśnie za związki, czyli przede wszystkim nereczki. Zwrócić uwagę tak naprawdę na sen, na szeroko pojęty sen i przypomnieć sobie albo zaobserwować, co się dzieje u rodziny takiej najbliższej, mamusia, tatuś, babcia, dziadziuś, jeżeli chodzi o takie choroby przewlekłe, przeciwdziałać temu już w tej chwili. Nie czekać na to, aż się coś wytworzy, tak? No co? No dobra, dużo, masa, że tak powiem, nowej nauki. Masa tutaj widzę jakiejś wymiany, handlu, jeżdżenia, generalnie rzecz biorąc, niektóre z Was będą faktycznie bardzo, tak jak to moja znajoma mówi, cisnęły na Jana, <laughs> jeżeli chodzi o biznesy i faktycznie trafią tutaj nowe jakby kierunki, nowe możliwości, nowych ludzi, że tak powiem, przyciągną. W pewien sposób to się pokazuje jako taki fajny zarobek, mało tego, taką fajną pasę będziecie mieli do końca roku, więc wykorzystać to. Wiem, że na sierpień, że na wrzesień kładę karty, ale wiecie, jak to jest u mnie. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze związki takie stałe, nie? Przecież jest ich troszkę. Bliźniak, jak to energia. Są dwa bliźniaki przecież na symbolu bliźniaka. To wszystko wszystkim, ale bliźniak bez pary to tak się nie pasuje, o, tak to nazwijmy. Patrzcie. Dobra, ja ją zostawiam, nie będę się z nią kłócić. Zobaczmy, co się będzie działo.
Dla par. Dobra. W parach jakieś bardzo intensywne sprawy dotyczące... Poczekajcie, bo muszę tutaj to jednak ponieść. Teraz tak, czego nie wiemy? Okej. Dobrze, w parach są tutaj sprawy dotyczące wszelkiej maści jakichkolwiek ugadywań, dogadywań, spraw podziałów, spraw jakichś kwestii, że tak powiem, dziedziczenia, jakichś spraw dotyczących przede wszystkim. Najważniejszą, istotną tutaj rzeczą jest, żeby to wszystko było zgodne z prawem, mało tego, żeby to było zapisane gdzieś u kogoś, kto... Czyli jeżeli macie możliwość pewne sprawy załatwić na przykład między sobą w rodzinie, w związku, że tak powiem, dobrze by było, żeby zaangażować do tego osobę, która jest kompetentna, notariusza, kogoś, pójść do prawnika, zabezpieczyć pewne rzeczy. I teraz tak, wcale nie jest wykluczone, że związki, czyli związek bliźniaka, on i jego partner, będziecie załatwiać te sprawy ze swoją rodziną, czyli w pewien sposób wy jako wy się pokazujecie kompletni, wy jako wy pokazujecie się, możecie mieć różne zdania w tej odsłonie akurat, ale wy idziecie jako tandem. Wy idziecie jako tandem, załatwiając te sprawy właśnie, najbardziej mi się pokazują sprawy spadkowe. Tutaj też jest spieniężanie czegoś w pewien sposób, jakby rozliczanie się, być może, że spłacanie jakiegoś długu, spłacanie jakiejś pożyczki, czegoś takiego. Natomiast w związkach bardzo proszę, jedyne zagrożenie dla związków bliźniaka to jest powracanie do przeszłości i dłubanie tak zwanej dziury w brzuchu partnerowi. Wszystko to, poczekajcie, niech on sobie tam poleci do tej Afryki. Kocham to. <laughs> Ale taki oddech, bo już mi zaschnęło w gardle. Nie powracamy do przeszłości, nie rozmawiamy generalnie rzecz biorąc o sprawach, które się kiedyś nie udały, które komuś nie wyszły, ewentualnie zrobił jakąś głupotę. W żaden sposób, mam wrażenie, że to się też będzie tyczyło tych, które są świeżymi relacjami dopiero co, że tak powiem. Nie wracamy, zostawiamy przeszłość. Przeszłość jest w stanie zatruć całkowicie Wam wrzesień. Nawet jeżeli będą jakieś podobne sytuacje, to pamiętajcie, że to mogą być wasz odbiór pewnych sytuacji, które nie są takie, jak były wcześniej, czyli jeżeli mówimy o jakieś zdrady, jakieś inne fascynacje i tak dalej na boku, to nie jest tym, za co wy to będziecie miały. Krótko i tematycznie. Nie oskarżajcie, nie róbcie tak, żeby faktycznie atmosfera była nie do wytrzymania. Nie zarzucajcie czegoś, co nie pokazuje się jako nawet chęć zdrady. Nie zarzucajcie tego partnerowi, bo tylko tym jakby bliźniaki w swoich związkach są w stanie poczarować na, no niestety na minus i bardzo szeroko pojęcie pokomplikować relacje. Po co? Bez sensu by to było.
No, tam jeszcze może być taki mały problem, jeżeli chodzi o wspólne towarzystwo. Właściwie to, no nawet nie wspólne towarzystwo, tylko towarzystwo na zasadzie, no bliźniakowi może nie pasować, że tak powiem, towarzystwo, które, że tak powiem, do którego ciągnie jego partner, tak, czy partnerka. Może czuć się tutaj zagrożony, może się czuć nieakceptowany, że tak powiem. Tylko o to mogą być tak samo jakieś tam problemy, jakieś delikatne kłótnie. Natomiast bardzo ważna rzecz. Zastanówcie się, czy ci ludzie, to towarzystwo jest warte tego, żeby sobie pokomplikować sprawę ze swoim ukochanym czy ukochaną. Macie wybór. Zastanówcie się, czy oni są naprawdę tego warci. Czy nie lepiej zagryźć zęby, pójść na jakąś tam imprezę, na jakieś tam imieniny, urodziny czy coś, przetrwać, <laughs> tak to nazwijmy, przetrwać, być przemiłym, przeuroczym, przesympatycznym i mieć na długi, długi czas, że tak powiem, święty spokój od właśnie tego typu kontaktów. Po prostu bliźniak nie powinien ograniczać relacji jego partnera, jej partnerki z towarzystwem, które partner lubi. Bo bliźniak na tym nie wyjdzie dobrze. Koniec, kropka. Nie? Dobrze, aniołki moje. Jeszcze tylko sobie zobaczę radę dla Was, dobra? Jak tutaj najlepiej będzie działać bliźniątkom. Unikamy zaślepienia, unikamy, jak nie działać, nie działać, nie wszystko to, co wam jest podawane, co wy widzicie w danym momencie. No tak, to jest jasne przecież. To jest tak, a to jest tak, to jest tak. Wcale tak nie będzie. Jedyna rzecz, która was chroni we wrześniu od zrobienia głupot, od wejścia w jakiekolwiek, że tak powiem, sytuacje naprawdę niemiłe, problemowe, z których mogą wynikać jakieś dalsze kłopoty, jakieś niesnaski i tak dalej, to jest wasz brak umiarkowania i wyważenia. Przede wszystkim w słowie. Bardzo ważną rzeczą będzie tutaj, żebyście obserwowały. Tak, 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 obserwowały. Mało mówiły, dużo słuchały. Dlatego, że wrzesień tak samo, i to jest rada, wrzesień jest możliwość, że będzie miesiącem, w którym zbierzesz największy zasób informacji, który jest Ci potrzebny do tego, żeby działać przez następne 4 miesiące w sposób skuteczny, mądry, nie popełniając błędów. W pewien sposób tak samo w tym wrześniu jesteś w stanie zobaczyć, kto wróg, kto przyjaciel. Jakby tak oddzielić ziarna od plew, ale tylko i wyłącznie w momencie, jeżeli będziesz potrafił swoją paszczorkę tak na klamerki dwie i słuchać, i obserwować.
Nie prowokować, tylko obserwować. Być i widzieć. Także mam nadzieję, że co mądrzejsze bliźniaki oczywiście, że zastosują. Zresztą na tym bardzo często dobrze się wychodzi. Dobra, buziaczki Wam daję, kochani. Trzymajcie się cieplutko, proszę zadbajcie o siebie i widzimy się w październiku, ewentualnie na prywatnych czytaniach. Pa!